Hej, jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. Jeśli chcesz, możesz też mnie wesprzeć na stronie Patronite. Dzięki za wszystko i miłego oglądania. Witam, witam wszystkich gwintowników. Dzisiaj taki odcinek poradnikowy, w którym opowiem wam o najważniejszych srebrnych kartach. Oczywiście później będzie taki odcinek ze złotymi kartami, ale dzisiaj skupmy się na srebrnych, bo czasami nawet warto kupić sobie 4 srebrne karty niż jednego golda, także gwint troszkę się zmienił i karty srebrne moim zdaniem są bardzo mocne w tej chwili, także jeśli wam się odcinek podoba, dajcie łapkę, możecie przesyłać dalej. No i będzie to taka troszkę lekcja, troszkę poradnik. Nie będę to chyba wrzucał jako seria lekcja 3, ale myślę, że nowe osoby też mogą tutaj znaleźć coś dla siebie i starzy wyjadacze myślę, że też. Także troszkę już pograłem i zajmiemy się właśnie srebrnymi kartami. Jeszcze myślę, że kilka dni będę mógł zrobić taki odcinek o złotych kartach, bo już troszkę sobie kraftuję, wiem, które mniej więcej są do jakiej talii potrzebne. Także lecimy. Ogólnie <laughs> zobaczmy, ile mamy kart. Bez premium oczywiście. Tylko zwykłe. Mamy 246 kart na 317, więc nie jest już tak źle. Brązowe oczywiście wszystkie. Dowódców też wszystkich mamy. Srebrnych za chwilę wam pokażę. Więc na brązach na razie się nie będę skupiał, bo myślę, że tak czy tak prędzej czy później będziecie mieli wszystkie i to już zależnie od talii sobie po prostu wrzucacie, ale do kraftowania srebrnych no już trzeba się tutaj zastanowić. Więc tak, posiadane. W sumie tu możemy wszystkie i epickie, nie? Epickie. Mamy 72 na 103 karty. No i większość tych, które chciałem, już praktycznie mam, więc lecimy po kolei. Oczywiście mamy 5 frakcji i neutralne, więc zacznijmy od neutralek. Mamy nawet tutaj 22 neutralki. Spoko. Więc tak. Startowe karty, które mieliśmy, to była atrapa, więc ona jest bardzo przydatna. Macie tą atrapę, nic z nią czasem nie palcie, ani nic nie róbcie. Ewentualnie możecie sobie transmutować, także atrapa wam się przyda na pewno. Ona oczywiście, będę tutaj mówił dla nowych osób, ona zagrywa jeszcze raz kartę, ulepsza ją o 3, także bazowa siła o 3 i zagrywamy jeszcze raz daną kartę, więc albo możemy jakąś umiejętność odblokować sobie, albo jeszcze raz zagrać jakąś umiejętność danej karty. Także atrapa bardzo się przydaje i na obecną metę, która bardzo kluczuje jednostki, to myślę, że jak najbardziej. No teraz tak, Ostatnie życzenie to już jak chcecie. Myślę, że to nie jest konieczna karta. Gradobicie też nawet przy pogodzie myślę, że nie jest konieczne. Lepsze karty, na przykład Skelligijski Sztorm i Białe Zimno. Te karty, jeśli gracie pogodą, jak najbardziej wrzućcie. Oczywiście tutaj mamy dwa razy mróz, a tutaj mamy ranienie 3, 2, 1 te jednostki w jednym rzędzie. Także te karty myślę, że spoko. Jak na srebrne i gracie pogodą, to stwórzcie. To już mówiłem na lekcji o potworach. Bomba dwimerytowa na razie tylko widziałem u Leto. Tylko jeśli gracie pod Leto i jecie jednostki przeciwnika, co jest bardzo mocne, to widziałem bombę dwimerytową. W innym przypadku praktycznie nie grana, więc spoko. Ona przywraca 3 sąsiadujące jednostki, także 3 to nie jest tak dużo. Można zagrać na przykład Nilfgaardem pod Petera albo bardziej pożogą, więc bomba myślę, że tylko na Leto. Róg dowódcy to już jak chcecie, to nie jest must have, macie na początek, więc nie będę nawet omawiał, jeśli nie trzeba craftować. Aeromancji. Aeromancji jeszcze nie mam, ale myślę, że przydaje się do talii z Eithne. Także no spoko. Ona zagrywa kartę pogody z twojej talii lub cmentarza, także możemy zagrać dwa razy jakąś pogodę albo raz, która nam nie doszła na rękę. Także no mocna. Aeromancję można sobie stworzyć jak najbardziej. Podwójny krzyż to specyficzna karta, myślę, że to już dla danej talii. Na początek zajmę się tymi bardzo potrzebnymi. Jad Manticory też w miarę mocny, to jest taki odwrócony róg dowódcy, ale to już zależy też od talii. Pożoga. Pożoga aktualnie jest bardzo rozchwytywana, ale musicie dobrać dobrze do talii. Jeśli gramy na Eithne czy Mulligan, czy jakieś takie kontrolne talie, gdzie wiemy, że swoje jednostki nie oberwią, no to zdecydowanie pożogę. W innym wypadku bierzcie już Igni, zbierajcie na Igni. Zwierciadło Beckera, no myślę, że czasami się przydaje, jeśli gramy na krowy albo na kapłanki. Czasami jest bezużyteczne i nawet nie użyjemy tego. Tutaj mamy rozkaz wymarszu. Tej karty nawet nie kraftowałem. Ulepsz najsłabszą jednostkę twojej talii o 2 i zagraj ją, więc jeśli byśmy mieli talię opartą na jakieś niskie jednostki, na przykład żeby kapłankę wyciągnąć, no to można. Bo można też zagrać właśnie wtedy kapłankę i będzie miała 3 siły, więc nawet spoko, jeśli mamy niedźwiedzie po przeciwnej. Nekromancja. Myślę, że nie za bardzo grana, tutaj nie będę omawiał. Krąg też nie za bardzo, Dudu. Co my tu mamy jeszcze? Możemy grać oczywiście Wiedźminów. Teraz mamy 5, 5, 6.
Więc takich kart, które nie są konieczne, nie będę w ogóle omawiał, bo ten odcinek miałby godzinę. Także Wiedźminów możecie sobie wrzucić nawet do talii krasnoludów, otwarcie będzie kozackie. Smok został tak jak jest. Płotka. Płotka teraz się zmieniła. Można zagrywać w Nilfgaardzie albo Krasnoludach, żeby mieć dobre tempo. Myślę, że w innych taliach niekoniecznie są lepsze silvery. Także ona tylko raz wylatuje. Ewentualnie można ją wtasować później Asirę. Albo ewentualnie Nennekę w północy. Janek, tutaj się nie będę rozwodził. I z takich koniecznych jeszcze kart Olgierd. Olgierd jest też w miarę grany i w Krasnalach, i na Skellige, zdecydowanie w tej talii z Morkwargiem. Także tak. No i mamy oczywiście jednego, który blokuje. To jest karta neutralna, która blokuje. I na początek wam powiem jeszcze taką ciekawostkę. W każdej frakcji mamy jednostkę, która blokuje. Za chwilę będę wam pokazywał, jaka to jest. Jest jednostka szpiegująca, która daje nam jedną kartę. I jest jednostka, która wysyła trzy karty specjalne. W tym czyste niebo musi być w tych trzech. I później dwie różne karty specjalne. Także te karty wam będę pokazywał, bo one są dosyć kluczowe. Także tasak i jeszcze Okwist na przewagę kart też spoko. Oczywiście operator do specyficznych talii, na przykład Straży Królowej. Także tak to wygląda. No i jedziemy dalej, potwory. Na początek właśnie te karty, które... Zobaczmy, mamy tylko tyle silverów? Tutaj też tylko 15. To jest 14 tylko. No ciekawe. Teraz tak, jednostka, która kluczuje, to jest bies. Rozmieszczenie. Zablokuj lub odblokuj jedną jednostkę. Tak, i rani o połowę. Bardzo mocny klucznik. Najmocniejszym jest moim zdaniem Egan, ale bies też nie jest taki zły. Także to możecie sobie zrobić na początek, jeśli gracie potworami. Jednostka szpiegująca to jest przeraza. Dobierz jedną kartę i ona przesyła jakby jednostki na inny rząd. I jednostka, która ma trzy karty specjalne, to jest czyste niebo, ulewny deszcz i rozdarcie akurat tutaj. I to jest baba wodna. Także te trzy karty bardzo ważne. Pamiętajcie o nich. Nitrala mamy na start, więc on jest mocny, on jest mocny. I z takich ciekawych to tutaj mamy wiedźmy, które mogą być grane zdecydowanie na obecną metę. Jeśli gracie potworami, to musi być. Bo albo ludzie mają otwarcie mocne, albo końcówkę z Tiborem, więc jakoś to trzeba wyrównać.
Więc to musi być, jeśli gracie potworami. Jotun jest bardzo dobry na pogodę albo baba cmentarna na dziamgaczy. Tak samo Katakan. Także te karty. Te karty mamy do dziamgaczy. Pyk, pyk. A tu mamy pod pogodę. Ja myślę, że resztę można sobie na razie darować, nie kraftować. Oczywiście, jak wam z beczki wyleci, nie macie innych kart, to grajcie, ale z takich tutaj koniecznych to te, ewentualnie też ropuch jest spoko pod dziamgaczy. Także potworki. Teraz Nilfgaard, moim zdaniem obecnie najmocniejszy. Najmocniejsze silvery, zdecydowanie z Eganem i Peterem, ale za chwilę wam omówię. Więc tak, jednostka, która kluczuje. Egan, zablokuj lub odblokuj dwie wybrane jednostki. To jest bardzo mocne na Krasnale, na to Skellige z Morkwargiem. Także tu jest rzeźnia. Egan z Atrapą to jest naprawdę praktycznie wygrany mecz z Krasnalami. Druga jednostka szpiegująca to jest Cantarella, tak jak zwykle dobierz jedną kartę. Można sobie wybrać, czy chcemy tą pierwszą, czy nie. Także to jest to. I Van Hemar to jest czarodziej, który wysyła trzy różne karty specjalne, w tym czyste niebo oczywiście, albo trzaskający mróz, albo trzęsienie dupy. Także te karty na początku można sobie stworzyć, to jest taki trzon. I teraz moim zdaniem jeden z mocniejszych silverów ogólnie w grze to jest Peter. To jest Peter, który może przywracać wybraną jednostkę, jeśli jest sojusznikiem, ulepsza ją o 3, jeśli jest wrogiem, okalecza o 3, także bazową siłę tutaj niszczy. Na przykład mamy 20 zboostowane, bazową ktoś miał 6, bijemy Peterem i ta jednostka ma 3, więc 17 w dół, on jeszcze wjeżdża za 6, więc 23 siły robi taki Peter. Także na Krasnali naprawdę te dwie karty i praktycznie Krasnale nie istnieją, no niestety. No niestety. Tak samo można Leto zrobić, ale to jest karta złota, więc myślę, że na początek warto zrobić sobie raz, dwa, trzy, cztery karty srebrne. I też już coś mamy. Też już coś mamy i z tego można tworzyć już fajny deck. Więc tak to wygląda. Myślę, że z takich ciekawych tutaj mamy Serita pod odkrywanie i Cyntię. One się tutaj ładnie, ładnie skalują. Ewentualnie Joachim też jest bardzo mocny, wzmacnia o 10 tą jednostkę. I jeszcze można dodać strażnika, który by przeszkadzał. On tworzy pomniejszych dwóch strażników. Także też ciekawa karta. A Sirę ewentualnie też nią grałem. Ale teraz już zrezygnowałem. Ona zasługuje na przykład płotkę do talii.
Albo ja grałem na piknikierów, ale teraz już w sumie zmieniłem. Także te karty w Nilfgaardzie w sumie raz, dwa, trzy, cztery najbardziej potrzebne. Myślę, że Sfers akurat teraz niekoniecznie. Też czasami można grać, ale aktualnie te cztery zdecydowanie na początek. Królestwa Północy, no ta talia praktycznie nie istnieje, ta frakcja. Więc nie ma co inwestować na razie w Królestwo Północy. Jedyna słuszna to jest, można powiedzieć, rębacze, ale jeśli chcecie, ewentualnie pod Vernona, ale to jest bardzo, bardzo wrażliwe na pożogę, więc na razie szczerze nie polecam Królestw Północy i na rankedach praktycznie ich nie widzimy. Więc nie ma co się za dużo rozwodzić, tylko wam powiem o tych kartach kluczowych. Margarita, przywróć jednostkę i zablokuj lub odblokuj ją. Także to jest też w miarę mocna karta. Przywraca też jednostkę, więc no mocna, mocna karta Margarita. Jeśli gracie królestwami, to myślę, że powinniście ją zrobić. Teraz karta szpiegująca to jest Talar, dobiera dwie karty, zatrzyma jedną, drugą wtasujemy. I trzeci to jest czarodziej, jak zwykle Detmold. On wysyła tutaj czyste niebo, ulewny deszcz i piorun. Także to jest ta karta, która może nam czyste niebo ze Silvera wyciągnąć. No i z takich ciekawszych są nawet posiłki bardzo ciekawe. Zagraj wybraną jednostkę stali, więc jeśli coś nie przyszło, a mamy posiłki, no to można zagrać. Nie wiem, czy ona może być złota? Chyba może być nawet złota, więc spoko. Później Wes, jeśli gramy pod trio, ona przychodzi pasywnie na pole, więc też nawet w porządku. Tutaj bardziej pod maszyny. Tutaj kartę specjalną, czyli dawna Filipa, tak, dawna Filipa. To jest spoko. No i must have, jeśli gracie na rębaczy, tasowujemy trzy karty z cmentarza do talii, także dwie rundy na rębaczy z Nenneke można zagrać. Także tyle z Królestw Północy, wszystkiego nie będę omawiał. Tutaj Kłobuk i Poroniec po prostu wskrzeszają się, jeśli jeden poleci na cmentarz. Także takie małe combo, ale myślę, że nikt tego nie używa. Scoia'tael! No, druga teraz frakcja obok Skellige. Na drugim miejscu można powiedzieć. Nilfgaard przoduje, później mamy Scoia'tael i Skellige aktualnie w mecie, więc tak, krasnale. Ale na początek karty, które blokują. Blokuje tutaj Ciaran. Akurat ma fajną tutaj animację i tak dalej, więc zablokuj lub odblokuj jedną jednostkę, przenieść do tego rzędu. Więc też możemy sobie przenieść jakąś jednostkę, nawet swoją, uciec z pogody. Można.
Więc to jest spoko karta. Szpieg jest Jewin, dobierz jedną jednostkę, jedną kartę specjalną. Zatrzymaj jedną, a drugą wtasuj. Więc tutaj możemy sobie specjala wyciągać. I jednostka, która wysyła czyste niebo, to jest mgła, płyn, czyste niebo. Tak. I DMN, czarodziej, elf. Także tutaj mamy kartę, która wyciąga czyste niebo ze Silvera. No i bardzo mocne inne Silvery to jest tak. Pod Krasnale Jarpen. On ma wytrzymałość od razu. Denis, który wzmacnia wszystkie krasnoludy w ręce i na polu bitwy i w talii, wszędzie, wszędzie po prostu. Także to jest mocne, ulepsza. Później mamy Barclaya, który wyciąga jednego krasnoluda i wzmacnia o 3. Fajne kombo na początek. I z krasnali jeszcze mamy Sheldona, która przynosi jednostki. Teraz akurat już mniej się tym gra, więc może nie jest taki must have, ale na początek myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart jest wartych uwagi. 6 kart jest wartych uwagi. Eliren pasywnie to tylko myślę, że na muliganie. Skurwiela za bardzo nie grają. Ja mam chyba tylko w jednej talii. Więc tyle. Te karty są must have i dar natury. Dar natury muszę sobie zrobić pod Eithne. Zagrywa jedną kartę specjalną z twojej talii. Jeśli nam coś ciekawego nie przyszło, nawet pożoga, to możemy sobie zagrać dar natury, więc spoko, spoko opcja. Myślę, że trzeba do tej talii z Eithne. No tak to te jednostki, które omówiłem. Reszta na razie średnio to widzę, zależy od talii oczywiście. Teraz tak, mamy Skellige. Skellige, klucznik, to jest tak, Donar zablokuje lub odblokuje wybraną jednostkę i odrzuca jedną losową brązową kartę z przeciwnika na swój cmentarz. Także ciekawe, można jedną jednostkę sobie wyciągnąć jeszcze Donarem. No i to jest w sumie kluczowa karta w talii z Morkwargiem i Olgierdem. Także to musimy mieć. Szpieg tutaj jest Udalryk, dobiera dwie karty, zatrzymaj jedną, a drugą odrzuć. Mogą być złote, co ciekawe. I karta, która wyciąga czyste niebo, to jest Gremista, akurat jeszcze nie skraftowałem. Twórz gęstą mgłę, wściekły ryk, co ciekawe. Kartę specjalną, bardzo dobra na Skellige. Można zamienić kapłankę na 20, na 12, sorry, na 12 punktów. Także Gremista w porządku, bardzo dobry. Można właśnie wjechać za 15 punktów. Jest ok. Ale ci właśnie czarodzieje, którzy wyciągają czyste niebo, to dobre, dobre karty, naprawdę dobre. Powinny być w większości talii. No i szkielet talii z Krachem, Morkwarg.
Tak samo działa jak kiedyś, tylko jest okaleczany o 3, ale można sobie wzmacniać go na przykład dzikiem morskim, więc Morkvarg myślę, że bardzo przydatny. Wiadomo, że będzie cały czas kluczowany, ale możemy sobie wskrzeszać Zidgrifą, odblokować Donarem albo odblokować kajdanami, zagrać jeszcze raz atrapą, więc troszkę mamy tych możliwości do kontrowania na przykład tego Nilfgaardu, który będzie nas kluczował, więc jest spoko, jest naprawdę mocna karta. Jeśli będzie ulepszona na 15-17, no to później jest ciężko w trzeciej rundzie. Z takich ciekawych jeszcze kart oczywiście Zidgrifa na początek musi być. W każdej praktycznie talii, czy gramy pod Straż Królowej, czy Morkvarga, czy Haralda jest bardzo mało, ale też pewnie by się przydał. Więc Zidgrifa musi być. Tutaj do Draiga mamy pod Straż Królowej, zdecydowanie obowiązkowa karta. I tak samo Holger do tej talii. Może być do talii nawet z Morkvargiem, może być do Straży Królowej. Obojętnie, ona wzmacnia też kartę na cmentarzu, więc myślę, że te są takie bardziej warte uwagi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart praktycznie. No można siódmą. Dobra, 7 kart mamy wartych uwagi. Mistrz Mistrzów już teraz za bardzo nie jest grany. Można grać, ale lepiej myślę, że używać Morkvarga i jego wzmacniać. Ale można jakąś talię na Mistrza Mistrzów. No, coś tam można kombinować, ale myślę, że te są ważniejsze. No i tyle. Także jeszcze brakuje mi 30 silverów. Ale zobaczcie, te, które chciałem, to mniej więcej już tutaj sobie zrobiłem i do talii, które potrzebuję, naprawdę praktycznie mam wszystko. Jeszcze myślę, że Gremista jest do skraftowania. Północą kompletnie nie gram, więc nie na razie. I jeszcze tutaj myślę, że Joachim jest do skraftowania. Tak na początek teraz. Tak, Joachim i Gremista. Także mało już kart, które bardzo potrzebuję. A, i jeszcze Dar Natury. Dobra. No to 600 tylko fragmentów kart, więc myślę, że warto na początek dla nowych osób zrobić sobie nawet 4 karty srebrne. Mogą być to nawet neutralki dobre. I grać tym niż jedną złotą kartą, która może wam w ogóle na rękę nie przylecieć, więc no spoko, myślę, że taka opcja na początek lepsza. I cóż, dzięki za oglądanie. Następnym razem oczywiście zrobimy karty złote, ale złotych już troszkę mniej mam. Zobaczcie, tylko zwykłe.
W sumie dobra, zrobimy tak. 41 na 81. No, tragedii nie ma, też muszę przyznać. Ale jeszcze troszkę kart brakuje, żeby wypowiedzieć się o wszystkim. Że myślę, że w przyszłym tygodniu dopiero taki odcinek stworzę. Także tyle. Dajcie znać, czy takie materiały chcecie oglądać, bardziej takie poradnikowe też na temat jakichś kart ogólnie. Także piszcie, co byście chcieli zobaczyć następnym razem. I dzięki za oglądanie. Łapka w górę, jeśli wam się podobało. I do zobaczyska, bywajcie, hej, hej.